Witam, witam moi drodzy. Dzisiaj mamy pierwszy dzień robienia ogródka z Sergiejem. Tutaj będzie, na, będzie mnie szkolił w uprawie rolnej. <laughs> Witaj się, panie Sergieju.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Przygody wesołego rolnika, ziemię i kamienie ręce chwyta. Witaj ulicu, witaj, będziesz się zachwycał.
Pójdę tego nie należy robić.
Przygody wesołego rolnika.
Bo my się nie pierdolimy, pracujemy po nocach, kurwa, jak, jak prawdziwi zajebiści ludzie.
Rolnicy.
Mamy już pier pierwsze kroki są poczynione. Tutaj wytłoczki od jajek jako ekologiczna gąbka, tak? Do podłoża, żeby była, żeby chłon...
To musi być, to zasada, żeby te dziury, najlepiej to, bo jest eko, jak coś.
No, no.
Te dziury, to mogą tam mieszkać te
Ro a, robaki. No właśnie, robaki będą nam pomagać.
i be, będą witaminy. I teraz ja przepraszam, ja podtrzymam, a właściciel działki musi pierwsze wiadro, największe wiadro pierwsze, a nie najmniejsze.
<laughs> Pierwsze, pierwsze, jak wiadomo, jak wiadomo, lubimy tutaj wiaderka.
No i nie, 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 na górę i dawaj.
A, tak wszystko, tak? Bo
Kurczę. Tak jak ty umiesz robić prawdziwy ten, patrz, co się dzieje.
ja... Mamy to, pierwsze wiadra, proszę państwa.
Sytuacja taka, że sypiemy ziemię, układamy z jajek te kontenery, ale nie plastikowi.
Będzie pięknie.
No i będziemy czekać, kurczę, na te witaminy.
<laughs> Witaminki, witaminki.
No. Jak tam? Pierwszy poziom, pierwsza, pierwsza warstwa, nie?
No.
Gdzieś tak wygląda.
O, kurwa, dobra, jeszcze mi.
No.
Dobra, koniec nagrania chyba, co? Kurwa, ja mam takie buty nie do tego.
Dobre jest, słyszysz?
<laughs> Dobra, myślę, że ten.
Ale to będzie działka.